Firmą z Białegostoku produkujemy catering dietetyczny. Przyjechaliśmy tu pomóc w rozwoju dla Piasta Gliwice.
Każda umowa sponsorska jest dla nas ważna, każdy sponsor jest dla nas bardzo ważny, natomiast są tacy sponsorzy, którzy zajmują to główne eksponowane miejsce i określamy ich mianem głównego sponsora. I tak też właśnie będzie w przypadku Kuchni Vikinga, czyli jednej z najbardziej rozpoznawalnych i największych firm dostarczających posiłki dietetyczne na terenie całego kraju.
Dlaczego zdecydowaliście się akurat na Piasta Gliwice?
Piast przedstawił bardzo dobrą ofertę. Uznaliśmy, że jest dla nas odpowiednia, dla obu stron będzie korzystna, więc przyjechaliśmy niezwłocznie.
Zdecydowaliśmy się wspólnie na współpracę dwuletnią, na dwa sezony, czyli ten sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery i dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Więc wspólnie będziemy prowadzić różne działania marketingowe. Bardzo cieszymy się z tego powodu, że to wspólne zaufanie zaowocowało podpisaniem tego kontraktu.
Czym charakteryzuje się wasza firma i dlaczego to jest najlepszy catering dietetyczny na rynku?
Nie mogę powiedzieć, że jest najlepszy, na pewno jest bardzo dobry i robimy wszystko, żeby był najlepszy. Zajmujemy się produkcją dań gotowych dietetycznych.
Logo sponsoru będzie znajdowało się na przodzie koszulki, na tym, na górze, na tym najbardziej eksponowanym, na tym najbardziej eksponowanym miejscu, więc będzie to, będzie to sponsor zaliczany do kategorii sponsorów głównych.
Umowę podpisaliśmy na dwa lata. Mam nadzieję, że będzie owocna dla obu stron.
Oczywiście te jakby modele biznesowe dwóch firm idą ze sobą w parze, no bo jednym z elementów osiągania najlepszych rezultatów w jakimkolwiek sporcie, a w tym w szczególności w piłce nożnej, jest właśnie zdrowe, zbilansowane jedzenie i to też wpisuje się w misję i wizję firmy, jaką jest Kuchnia Vikinga, która właśnie takie posiłki zbilansowane i zdrowe dla różnych rodzajów diet, dla różnych rodzajów wysiłków dostarcza.